Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do uczniów: Pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: Cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: Co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: Ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: Sto beczek oliwy. On mu porzekł, on mu rzekł: Weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz pięćdziesiąt. Następnie pytał drugiego: A ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: Sto korców pszenicy. Mówi mu: Weź swoje zobowiązanie i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznego, do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwóm panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie, moze, nie możecie służyć Bogu i mamonie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czy ludzie dzisiaj szukają Boga? Z jednej strony możemy powiedzieć bardzo jasno, że chyba niezbyt tego Boga szukają, bo przecież coraz więcej wojen, coraz gorzej na tym świecie się dzieje. Ale jednak z drugiej strony wydaje się, że jednak tego Boga szukają, bo żaden człowiek nie rodzi się ateistą. Każdy człowiek z natury jest człowiekiem religijnym, a więc takim człowiekiem, który będzie szukał Boga.
Więc mamy problem, mamy dwie, dwie strony medalu, więc trzeba stanąć trochę po środku i powiedzieć, że faktycznie ludzie szukają dzisiaj Boga, ale szukają Go w złym miejscu. Dzisiejsza liturgia słowa motywuje nas do zadania sobie pytania o pierwsze przykazanie dekalogu. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. I nie chodzi tutaj, żebyśmy pytali się, czy wierzymy w jednego Boga, bo myślę, że z tym nie ma problemu, że wierzymy, że jest jeden Bóg w trzech osobach, ale bardziej zadali sobie pytanie, gdzie tego Boga stawiamy w swoim życiu? Czy stawiamy Go na odpowiednim miejscu? Bo niestety z tym mamy często problem. Stawiając Boga czasami na pierwszym, a później na drugim, trzecim, kiedy już jakieś okoliczności się zmieniają, to bardzo łatwo sobie zmieniamy te miejsca. A dzisiaj, dzisiaj Bóg chce nam powiedzieć, abyśmy Go postawili w centrum naszego życia. W centrum, czyli po prostu w sercu. Tego chcemy o to dzisiaj zapytać, jak to robić, co nam tym przeszkadza, a jak to zwalczać. I mamy pierwsze czytanie, które kieruje do nas prorok Amos. Zatrzymajmy się chwilę na osobie tego proroka, bo to ciekawa postać. Prorok Amos, to ciekawe, nie nazywa się sam prorokiem. Mówi, że jest pasterzem, a w innym miejscu mówi, że jest nacinaczem sykomor. Zaraz o tym, co to, o, o co tutaj chodzi z tym nacinaniem sykomor. Ale popatrzmy, że on w tej wielkiej pokorze nie robi z siebie nie wiadomo kogo, bo wie, że jest po prostu pasterzem, prostym człowiekiem. I Bóg w tej prostocie go powołał, aby głosił Jego słowo. To jest taka wskazówka dla nas pierwsza. Żeby Boga postawić w dobrym miejscu, to ja muszę się modlić o pokorę. Muszę prosić o to, że nawet kiedy osiągam sukces w życiu, jakiś, jakąś pozycję, jestem za kogoś odpowiedzialny, to muszę prosić o pokorę, bo kiedy o tą pokorę nie będę prosił, to ten Bóg będzie na pewno na złym miejscu. Nie będzie na odpowiednim. Ale popatrzmy, o co tutaj chodzi z tym nacinaniem sykomor, bo to jest ta druga, druga praca, którą pełnił Amos, o której też wspomina. To była bardzo ważna funkcja, ponieważ to drzewo sykomory wydawało owoce, które były po prostu zarobaczone. Nie nadawały się do jedzenia zerwane z drzewa, więc taki nacinacz sykomor każdy owoc nacinał, żeby te robaki po prostu z tego owoca wyszły i żeby ten owoc po prostu dojrzał i był zdatny do jedzenia.
Możemy się zapytać, jak to w ogóle ma wpływ na nasze życie duchowe ten przykład. Bardzo prosto. Bo przecież my też wydajemy jakieś owoce w swoim życiu. I jak popatrzymy na nasze serce, to jak tak szczerze popatrzymy na nasze serce, to zobaczymy, że w tym sercu jest często dużo rzeczy zupełnie tam niepotrzebnych. Że nasza głowa jest zajęta tyloma sprawami w ciągu dnia, że nawet często mówimy, no nie miałem czasu na dobry uczynek, nie miałem czasu na modlitwę, bo przecież tyle spraw. Dlatego chcemy dzisiaj dać nasze serca naciąć Bogu Jego Słowem, aby te rzeczy niepotrzebne, niepotrzebne, nie to, co jest potrzebne, ale właśnie to, co jest niepotrzebne, to, co jest nadmiarem, żeby po prostu z tego serca wyszło. Ale popatrzmy, ta, ten zabieg ma jeszcze jeden cel, żeby to serce dojrzało. Żebyśmy nie tylko oczyszczali serce i ono pozostało puste, bez niczego, tylko żeby ono stało się dojrzałe, aby ono stało się gotowe czynić wolę Pana Boga. To jest, to dzieje się dzięki Słowu Bożemu. Dlatego trzeba go słuchać wtedy, kiedy mamy nadmiar, kiedy czujemy, że po prostu jest tego za dużo. Bo w naszym życiu jest tak i dzisiaj myślę, każdy jest jakoś na to podatny, i starszy, i młodszy, że ciągle jest taka presja, aby posiadać nowe, aby przeżywać coś nowego, nowe wrażenia, nowe sprawy, nowe miejsca, bo będę, będę po prostu w tyle z tym wszystkim. Jest nawet taka choroba wśród młodzieży szczególnie, ale myślę, no dzisiaj każdy przecież ma telefon w kieszeni. Taki lęk przed byciem właśnie do tyłu, że ja nie wiem, co się dzieje w świecie. Ale jak ja wiem, co się dzieje w świecie, to często od tego mnie boli głowa. Moje serce jest pełne niepokoju. Dlatego dzisiaj chcemy przede wszystkim skupić się na Bożym Słowie. Czy Jego jest wystarczająco w moim życiu? Ale też prorok Amos dzisiaj chce nam powiedzieć coś jasnego, że kiedy w moim życiu jest czegoś za dużo, kiedy ja czegoś za dużo pragnę, to mogę zejść bardzo prosto na drogę grzechu. I później rozwin- rozwinął tą myśl święty Ignacy Loyola, który mówi taką prostą wskazówkę. Kiedy widzisz, że zbliża się grzech, kiedy czujesz, że masz dużo pokus, zastanów się, czy nie ma w twoim sercu takiego nieuporządkowanego pragnienia. Czy nie chcesz, żeby twoje zdanie było na pierwszym miejscu? Czy nie chcesz władzy? Czy nie chcesz nowych rzeczy? Bo takie nieuporządkowane pragnienie ciągłego posiadania to jest prosta droga do grzechu.
Prosta droga do tego, aby z tej drogi Bożej zejść. I wtedy, kiedy w tej naszej głowie jest nadmiar, w naszym sercu jest nadmiar, to przecież nie sposób pamiętać o drugim człowieku. Prorok Amos właśnie w tym pierwszym czytaniu o tym mówi, że jak jesteśmy zajęci za bardzo swoimi sprawami, to zaczynamy krzywdzić drugiego człowieka. Zaczyna się, zaczynają się oszustwa, kłamstwa, chęć nieuczciwego zysku. To wszystko właśnie bierze się z tej chęci ciągłego posiadania. Dzisiaj mogę nie mieć żadnej potrzeby, może mi się tak wydawać, przecież ja mam wszystko. Ale popatrzmy, ile mieliśmy takich sytuacji. Wchodzimy na jakąś stronę internetową, jakiś sklep internetowy, pojawia się jakaś promocja, jakaś okazja, nawet nie myślimy i kupujemy, a potem się zastanawiamy, czy mi to było potrzebne. No właśnie o to chodzi, że my musimy być bardzo dzisiaj świadomi, musimy mieć mocny kręgosłup moralny, bo niestety jesteśmy słabsi od tego. Przypomniała mi się taka anegdota, może ją kiedyś słyszeliśmy, o dziecku, które się spowiadało. I na koniec spowiedzi ksiądz to dziecko pyta: słuchaj, a czy nie wyciągałeś ze skarbonki nożem monet? To dziecko z taką szczerością odpowiedziało: no nie, ale to dobry pomysł. Więc trzeba na takie różne pomysły, niekoniecznie przy okazji spowiedzi, ale przy właśnie naszym życiu się często jakieś takie myśli pojawiają i potrzeba się już rodzi. Jak to jest dobra potrzeba, no to pół biedy. Ale jak to jest zła potrzeba, to niestety jesteśmy od tego słabsi. Dlatego musimy dzisiaj Boga prosić nie wtedy, kiedy nam brakuje, ale wtedy, kiedy mamy nadmiar. Kiedy jest w moim życiu czegoś za dużo, kiedy ja czuję, że wszystko już mam. Trzeba Boga prosić, aby dał mi taką łaskę <clears throat> posiadania mniej, wystarczająco. Bo tutaj nie chodzi o to, bo możemy to źle zrozumieć, że ja muszę wszystko zostawić, wszystko, nic nie mieć. Nie, ja potrzebuję mieć, żeby tutaj na świecie przeżyć. Ale czy jest tego wystarczająco? O to trzeba prosić dzisiaj. I zmierzamy do Ewangelii, do tej, tego źródła światła, tego źródła życia, które zawsze Jezus nam zostawia, Jego słowa. Jezus tam mówi takie mocne słowa, że nie można służyć Bogu i mamonie. No i to jest prawda. Nie da się być blisko Pana Boga, jeśli nasze serce jest gdzieś indziej. Nie da się iść za Bogiem, jeśli moje serce jest poza Bogiem, jeśli moje serce jest podzielone.
Jezus, abyśmy to zrozumieli, o co tutaj w tej, w tej historii chodzi, daje nam przykład e, przypowieści. Ale powiem wam szczerze, to jest taka przypowieść, e, która może nas zaskoczyć. Jak ją słuchaliśmy, to możemy się zadziwić, że Jezus daje nam przykład nieuczciwo-, nieuczciwości, tak patrząc na pierwszy rzut oka. Daje nam przykład e, dzisiaj rządcy, który tak swoje życie prowadził, że przez nieuczciwość stracił wszystko, ale w tej swoim sprycie był tak, tak zaradny, że nawet w tej swojej nieuczciwości sobie poradził, idąc w kolejną nieuczciwość. Jezus oczywiście nie daje nam przykładu, abyśmy robili w taki sposób i kogokolwiek oszukiwali, ale Jezus daje nam tą postać jako przykład takiej zawziętości, takiego naprawdę walczenia o swoje, ale tutaj chodzi o niebo. Chodzi o, o to, abyśmy walczyli za wszelką cenę o moje zbawienie. I tutaj może to słowo nas dziwi, za wszelką cenę. Ale przecież kiedy walczymy o niebo, to nie będzie tam miejsca na coś złego. Będziemy tak swoje życie prowadzić, że nie będzie wątpliwości, że ja się staram o niebo. Ktoś na mnie będzie patrzył i będzie o tym wiedział. Jezus mówi, o to dzisiaj musisz się starać, o to musisz zadbać. Myślę, że jest łatwiej, kiedy nam czegoś brakuje. Myślę, że jest łatwiej wtedy zobaczyć Boga. O tym sobie uświadomił e, święty Paweł, kiedy na trzy dni stracił wzrok. Zobaczył, że nic nie ma, ale po to, żeby po tych trzech dniach zobaczyć, że poza Bogiem wszystko jest ulotne. I o to prośmy dzisiaj, abyśmy takimi, takimi osobami byli, żebyśmy po prostu widzieli, że poza Bogiem naprawdę wszystko jest ulotne. Amen.